Hejka, tutaj ja dzisiaj jest mój najlepszy dzień, ale chyba was to zbytnio nie obchodzi. Dostałam dzisiaj dwa nowe, no dobra, trzy nowe LPS Pet Shopy. Tutaj są dwa, a tutaj jest jeden. To najpierw zacznę odpakowywać może tego. Czekajcie. Uwaga, uwaga. A ten to jest takie śliczne. Tak mi się podobało. W mojej sklepie była przecena, że za jednego weźmiesz, to weźmy, jeden był za 3, prawie 4 funty i jeśli weźmiesz i kupisz jednego, to możesz drugiego wziąć za darmo. Okej, one są takie słodkie. Nie wiem jeszcze, jak im dam na imię, ale może jak uda mi się, to wam napiszę w opisie. Ciekawe, czy mi się uda otworzyć. Kupię pudełko. Nie chcę zniszczyć. Ojej. No dobra, nie cackam się już tak zbytnio z tym. O, udało mi się otworzyć. Jej, udało mi się, zobaczcie. Ale wolałabym, żeby drugiego mi się udało otworzyć tak dobrze. Bo ten drugi jest trochę dla mnie ważniejszy. Chwilę, zobaczcie dlaczego. Już tutaj wam pokazuję. Dobra, to już nam nie będzie potrzebne. Dobra. Zobaczymy, jak ta naklejka. Kleimy. Okej, gdzie jest naklejka? Pewnie będzie tu. No gdzie jest naklejka? Ty, naklejki nie ma? Jak to? Żal. O, widzę. Spadła mi na dół. O, mam już takiego ptaszka, niestety. Taki fajny, różowy. Sorry, no, nie widziałam, że mi spadło, okej. Okej, teraz Pet Shop. Ojej, przesunęłam.
Od kiedy to się przypina? Jeden pet shop mi wypadł. Nie wiedziałam szczerze, dlaczego tak przylepia, ale Little Pet Shop. Dobra, tutaj to sobie zatrzymam. O, to sobie zatrzymam. I to też sobie zatrzymam, bo to taki dowód tego Little Pet Shopa, jakby taki. Pudełko też zatrzymam, żeby później mogła było go wsadzić. Okej. Dobra. Sorry za to, ale mi wyleciało. To taka jakby wanienka. Jaki śliczny. Nazwę go chyba Płytek. Nie wiem, jakiś płytek, może płytek. Jakiś płytek, płytek, bo to chłopiec będzie. Chyba Płytek go nazwę, ale nie jestem jeszcze pewna. Tak się go wsadzę, taki ładny. Dobra. Teraz tak. Ślimaczka. O, jaki słodki. O, nie wiem, jak go nazwę. Podawajcie mi ten, no, podawajcie mi ten imię, jak mogłabym ją nazwać. Bo to będzie Płytek, wiem, że będzie to Płytek. I będzie chłop. A to będzie dziewczynka. Nie wiem, podajcie mi, bo nie wiem, naprawdę. Dobra. Zapraszam do części drugiej odpakowywania mojego drugiego Little Pet Shopa.